Hodowanie świń w Farmingu 25 jest bardzo proste, jeżeli zastosujesz moją metodę. Świnie kupujesz tylko raz, potem rozmnażają się już same. Kasa za sprzedaż wpływa regularnie co 4 i 5 miesięcy. Jaka to metoda? Miejsca w zagrodzie podziel na 3 i kup tyle samo świń. Po 17 miesiącach twoja zagroda powinna być już pełna. I od teraz zaczyna się twoja przygoda. W zagrodzie powinny być 3 grupy świń w różnym wieku. Na pierwszą sprzedaż musisz poczekać trochę dłużej. Za pierwszym razem sprzedajesz tylko te najstarsze, które mają 17 miesięcy, a pozostałe zostawiasz. Później już nie będą osiągać aż takiego wieku. Od teraz czekasz 4 miesiące, sprzedajesz najstarsze. Powinny mieć już tylko 12 miesięcy. Następnie czekasz 5 miesięcy i sprzedajesz te, które mają 13 miesięcy. Potem znowu czekasz 4 miesiące i sprzedajesz 12-miesięczne, a potem znowu czekasz 5 miesięcy i sprzedajesz 13-miesięczne i tak w kółko. Jeżeli się zgubisz, to wystarczy spojrzeć na świnie w środkowej grupie wieku. Sprzedajesz tylko te najstarsze, jeżeli u tych w środkowej grupie wiekowej rozmnażanie jest już na poziomie 75%. Dzięki temu zagroda jest ciągle pełna, masz płynność finansową i nie musisz kupować prosiaków. Świnie to jeden z najlepszych sposobów na zarabianie na poziomie wysokim. Zostaw suba po więcej.